Zaprosiłem 200 różnych proplayerów z całego świata do mojej listy znajomych i w tym filmie zobaczcie, ile osób rzeczywiście mnie dodało z tych 200 różnych najlepszych graczy z całego świata. Jedyne co mam, to jest właśnie ta ikonka i zobaczcie, ile najlepszych osób z całego świata mnie dodało właśnie przez tą ikonkę. Albo nie wiem, może po prostu jestem super graczem, dlatego mnie dodali. Dobra, myślę, że możemy bez przedłużania zaczynać. No i zaczynamy ze pierwszą osobą, która mnie dodała. Najpierw pokażę wam parę osób, które mnie dodało, które już nie są w topce, ponieważ kiedy wysłałem zaproszenie, oni byli, ale teraz nie są, ponieważ spadli. No i pierwsza osoba z topki Polski, on jest jednym z najlepszych graczy Polski, to jest Dawidek i jest to jedyny Polak, który mnie dodał do mojej listy znajomych. Poza tym dodał mnie również taki ziomek jak Hell Chris i to już jest ziomek z topki Globala. Tak jak widzicie, ma 111 tysięcy pucharków, ale na tą chwilę tyle nie wystarczy, żeby być w top 200 Globala, więc ten ziomek, on jest prawie w top 200, no ale niestety się nie załapał. I pierwsza osoba, która mnie dodała do znajomych, która w tej chwili jest w top 200 najlepszych graczy na świecie, to jest Chris 64. Zaraz wam pokażę, na którym miejscu on się znajduje na liście, żeby nie było, ale najpierw pokażę wam jego konto. Tak jak widzicie, no tak się jego konto prezentuje. Ma 2000 pucharków na Karlu, 1900 na B, więc naprawdę konto ma bardzo porządne. I ten ziomek, tak jak widzicie, jest na 190 miejscu na Globalu, czyli no całkiem nieźle, że dodał mnie ziomek z Globala i co najlepsze, jest to, uwaga, pierwsza osoba, która rzeczywiście mnie dodała z Globala, a jeszcze, tak jak widzieliście przed chwilą, jest mnóstwo innych osób, więc naprawdę będzie ciekawie, gwarantuję wam, że się opłaca oglądać do końca, więc oglądajcie, ponieważ no, zdziwicie się, jak zobaczycie, kto jest najlepszą osobą, która mnie dodała. No i myślę, że możemy od razu przejść do następnego ziomka. No i następny gościu, który jest nad Chrisem, to jest Foot Nuriel i ten ziomek ma o 831 pucharków więcej i znajduje się na 13 miejscu na mojej liście. Dosłownie prawie połowa topki Globala mnie dodała do znajomych. Zobaczcie, naprawdę, no to jest kolejna osoba, która mnie dodała, jest to Foot Nuriel i to też jest naprawdę bardzo dobry ziomek. No wystarczy sobie zobaczyć na jego statystyki. I ten ziomek znajduje się, uwaga, na 175 miejscu. Tak, już się zbliżamy coraz bardziej do pierwszego miejsca. Małymi krokami, ale się zbliżamy. No i ten ziomek to jest następna osoba, która mnie dodała właśnie z listy Globala. No i znajduje się na 175 miejscu. Dobra, przechodzimy do 12 miejsca na mojej liście znajomych, no i jest to TTK Bruxo. Ten oto ziomek, tak jak widzicie, to nie jest zwykły ziomek, on ma 113 tysięcy pucharków prawie, ma tą super sławę, która rzeczywiście jest mega ciężka do zdobycia, ma mastera, no i oczywiście, że ma dużo pucharków. Tego tutaj nie można ukryć, to od razu się rzuca w oczy. No i od razu przejdźmy do tego, na którym miejscu on jest na globalu. No i na globalu jesteście w stanie go znaleźć o miejsce wyżej od Foot Nuriela, czyli od mojego innego znajomego. No i ten ziomek rzeczywiście znajduje się na 174 miejscu na liście globala. Dobra, przejdźmy od razu do następnej osoby i następna osoba, no to nie jest też jakaś zwykła osoba, to nie jest zwykły pro player. Następna osoba jest o kolejny poziom wyżej i jest to osoba, która się nazywa PGN Xrad. Zaraz wam go pokażę na mojej liście znajomych, ale od razu tutaj przechodzę do topki, ponieważ tak jak widzicie, ten ziomek dodał mnie do znajomych, tutaj wam się właśnie to wyświetla i ten ziomek ma sławę tą kosmitową. Naprawdę nigdy nie widziałem osoby, która ma tą sławę, a teraz nawet dodał mnie ziomek, który ma tą sławę i to tylko dlatego, że mam tą ikonkę Content Creatora. Naprawdę jest to chore, jaką jakby moc to mi daje w tej chwili, no naprawdę, no, jeden z najlepszych graczy pod względem sławy dodał mnie właśnie do Brawl Starsa, dlatego że mam tą ikonkę. Myślę, że jest to naprawdę mega fajna sytuacja, no i jest to kolejna osoba, która mnie dodała. I żeby nie było, to od razu wam pokazuję tutaj na 11 miejscu na mojej liście znajomych znajduje się właśnie ten oto ziomek z kosmiczną sławą. To już naprawdę jest niezłe osiągnięcie. Dobra, przejdźmy od razu do następnej osoby. Przechodzimy do 10. miejsca na mojej liście i na 10. miejscu znajduje się SNG Jigsaw. I ten ziomek, tak jak widzicie, 113 tysięcy pucharków, ogólnie dużo pucharków na każdej postaci. No i od razu przejdźmy w sumie do następnej osoby. Następna osoba to jest Fabio. No i ten ziomek znajduje się już na 9. miejscu na mojej liście. Na razie wygląda to, jakby te osoby no nie miały jakiejś wielkiej różnicy pucharków, ale zaufajcie mi, że ostatnie osoby, które będą się znajdywać na pierwszych miejscach właśnie na mojej liście znajomych, one mają mega dużą różnicę pucharkową. Dobra, na 9. miejscu znajduje się Fabio, tak jak widzicie, on ma 113 tysięcy pucharków, też mega super konto. No i w sumie od razu przejdźmy do ósmego konta, ponieważ te osoby, one ciągle jakby są obok siebie na tej topce globala, więc na ósmym miejscu znajduje się następna osoba, no i jest to Hach Alina. Nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, ale no naprawdę ma bardzo dobre konto, 2000 pucharków na Stu, naprawdę mega potęga. Dobra, przechodzimy od razu dalej, no i przechodzimy już do siódmego miejsca. I na siódmym miejscu znajduje się Skarpi i ten ziomek, tak jak widzicie, też mega super konto, 114 tysięcy pucharków i też dużo pucharków na każdej postaci. Dobra, pokażę wam teraz te osoby właśnie na topce Globala, żeby oczywiście nie było i już tutaj one się znajdują. Najpierw mówiłem wam, że dodał mnie Fabio. Fabio, tak jak widzicie, znajduje się na 168 miejscu. Później następna osoba, która mnie dodała, to jest Hach Alina i ona jest na, uwaga, 163 miejscu, tak jak widzicie, też mnie dodała. No i następna osoba to jest Skarpi. On znajduje się na 162 miejscu. Dobra, przechodzimy już do tych ciekawszych miejsc, ponieważ wiadomo, tutaj fajnie, że mnie dodały te osoby, fajnie, że ten ziomek ma sławę kosmiczną, ale przejdźmy do tych poważnych kont, tych kont, które są już najlepsze, dosłownie najlepsze na całym świecie. Przechodzimy, moi drodzy, do szóstego miejsca. Na szóstym miejscu znajduje się Esad i ten oto pan ma 114 tysięcy pucharków, też tak jak widzicie dodał mnie do znajomych i też jest on z topki Globala. Pod koniec powiem wam, ile w sumie osób mi dodało z topki Globala, ponieważ naprawdę jest to całkiem niezła liczba. Dobra, przejdźmy do następnego miejsca, no i przechodzimy już do top piątki. Na piątym miejscu na tej liście i kolejna osoba, która mnie dodała, to jest 8-bit i ten ziomek, tak jak widzicie, ma już 114,5 tysiąca pucharków, czyli też konto naprawdę jest bardzo zacne i nawet ma tego najnowszego zadymiarza. Okej, wywaliło mnie. Dobra, przechodzimy od razu do następnej osoby, no i przechodzimy do czwartego miejsca. Na czwartym miejscu znajduje się Grapelu i teraz będę wam już pokazywał konkretnie te osoby na liście Globala, żeby nie było. No i Grapelu, jak widzicie, już ma 116 tysięcy pucharków i ma 3800 pucharków na Czaku. Ja nawet nie jestem w stanie wbić 1500 pucharków na kicie, a ten ziomek sobie wbił 3 koła, nawet prawie 4 koła pucharków na jednej postaci. No całkiem nieźle. No i ten ziomek, od razu wam pokazuję, znajduje się na 124 miejscu na liście Globala. Wiem, to nie jest jeszcze to, to nie są jeszcze ci najlepsi z najlepszych, więc teraz do nich rzeczywiście przejdziemy. No i moi drodzy, na trzecim miejscu na mojej liście znajomych znajduje się, uwaga, Jul. I tak mówiłem, że będzie przeskok, tak i jest, ponieważ ta osoba nie ma 117 tysięcy pucharków, ta osoba ma 131 tysięcy pucharków, czyli mega przeskok i ta osoba już naprawdę jest poważnym graczem. 132 tysiące pucharków to już jest naprawdę bardzo dużo. I tak jak mówiłem, że jest przeskok, taki macie, ponieważ ta osoba znajduje się na 23 miejscu na globalu. Jest to jedna z najlepszych osób na świecie, a nawet to nie jest najlepsza, ponieważ jeszcze są dwie inne osoby, które mnie dodały, które od razu zaraz wam pokażę. Tak jak widzicie, ta osoba znajduje się na trzecim miejscu na mojej liście znajomych i w sumie jest 23 najlepszym graczem na świecie. Dobra, przechodzimy już do drugiego miejsca i na drugim miejscu znajduje się Domates, Tomates, nie mam pojęcia. Ten ziomek, tak jak widzicie, też ma bardzo dużo pucharków, ponieważ ma 132 tysiące pucharków, czyli ogromna liczba. I też, tak jak widzicie, no profesjonalny gracz, tutaj nie ma nic do zarzucenia. W sumie od razu mogę wam pokazać, na którym miejscu on jest, ponieważ, tak jak widzicie, znajduje się na 20 miejscu na liście Globala. Moi drodzy, to tylko pokazuje, że osoba, która jest najlepsza na mojej liście znajomych, też jest jedną z najlepszych osób na świecie. I w sumie teraz od razu do niej przejdziemy, ponieważ najlepszym graczem, który rzeczywiście mnie dodał z listy Globala, to jest, uwaga, Kill. Ten oto ziomek ma 136 tysięcy pucharków i może od niego nick dużo wam nie mówi, ale jak sobie zobaczycie na listę Globala, to zobaczcie, że ten oto ziomek jest 16. najlepszym graczem na świecie i jest nawet lepszy od Juana Carlosa, czyli kiedyś najlepszego gracza na świecie. To jest chore. Tylko i wyłącznie dlatego, że mam rzeczywiście tą ikonkę Supercell Creatora, to dodała mnie 16. najlepsza osoba na świecie. Naprawdę jest to chore, że takie coś się tutaj wydarzyło, więc no to w sumie <laughs> na tyle. Mam nadzieję, że rzeczywiście wam ten odcinek się podobał. No i to na tyle. Elo.